To jest tak zwany Vorspiel, czyli początek pokazywany, co to jest Dziki Zachód. A to jest Douglas Fairbanks, czyli jeden z aktorów Dzikiego Zachodu, który grał w kinie niemym i dla nas zdawało się, że to jest komik, ponieważ grał w lekko przyspieszonych scenach. I myśmy nakręcili Napad na dyliżans. Tegoż właśnie Douglasa Fairbanksa ja odtwarzam jako główną rolę w filmie Napad na dyliżans. To jest kręcone w Jedlińskim Lesie. Tomek Rogalski, właśnie tenże najsłynniejszy z tego gospodarstwa, jedzie własnymi końmi i własnym dyliżansem, które myśmy przerobili na Dziki Zachód. I znowuż to jest kręcone kamerą właśnie bez montażu, czyli montaż już na kamerze. I wszystkie te ujęcia są montowane już kamerą na bieżąco.
Kto tu gra?
No tutaj cała grupa chłopców z Bojszów, między innymi ludzie, którzy później brali udział w strajkach na Piaście za czasów Solidarności. Jest to Staszek Czarnynoga, tam jest Siwy Antoni, teraz Krzemień Heniek. No to właśnie Krzemień, Heniek razem z tym, no, Wieczorki grali. Jeden z nich do dzisiaj zawsze występuje, to jest właśnie jeden z tych siedzących przy ogniu. No Staszek Czarnynoga oczywiście, Stalmach, Stefan Czarnynoga widzę też jest. No ja już tak dokładnie tu musiałbym dobrze popatrzeć. To są chłopcy, którzy mają 15-16 lat. Ja jedyny tu miałem 17. Trochę nawet to widać, że jestem z nich trochę najwyższy.
Który to był rok?
No to jest 67 czerwiec, dokładnie pamiętam. To było Piotra i Pawła w lesie grzyby siał, jak to gŏdali, się święcił.
A trochę o broni, pistolety, strzelby.
No, wszystko było zrobione. Tutaj ten pomysł, uderzenie i ten ruch kamerą, jak żeby się widzowi, że dostał szlag, nie? To też było pomysłem jednego z którychś tam, który mi to podpowiedział. To wszystko było kamerą robione na żywo. Nie? No oczywiście wszystkie stroje trzeba było zrobić. Strzelby są wystrugane z drzewa, pistolety są też wystrugane, pasy poszyte, jakieś tam te stroje. To jest miejsce w Kosztowach, były kamieniołom. Myśmy tam jechali autobusem czerwonym. Jechało nas 20 wszystkich z Bojszów i wieźli my ze sobą proch wybuchowy i flaki prawdziwe, nie, od kury rano do krauzy ojciec mi zapakował, ponieważ później tam były te flaki we filmie użyte. No ale proch jakby gwizdnął, to autobus by już nie dojechał do miejsca. Te wszystkie takie postrzały tu będą takie na kamieniu, o, niby jakiś taki ten postrzał, nie? To to jest grudkami suchej ziemi robione. No a strzelamy odpustowymi korkami. Te wszystkie karabiny to robił Chrobok Edmund, dzisiejszy szef od tych samolotów.
Tak.
I on właśnie robił to na iglicę. Przez całą strzelbę przechodzi ostra iglica, którą się guma z krauzy to po prostu uruchamiała. Guma z krauzy była na spuście, ona tę iglicę biła w ten korek odpustowy i to działało, że to strzelało. Jest ten film lekko prześwietlony, ponieważ myśmy zaś to robili bez światłomierza. W lesie to światło było dobre, ale gdyśmy te same światło ustawili na skałach, gdzie było jasno, to mamy ten obraz lekko prześwietlony. No ale to jest dalszy ciąg tej fabuły, że idąc szlakiem tych bandziorów, co okradli dyliżans, ostrzeliwują się tak do momentu, aż szeryf będzie górą. No. To był moment, kiedy 17 lat miałem, to w Pszczynie działała wielka szkoła judo. I wtedy myśmy już podpatrywali, tak że tu są takie jakieś przerzuty, próby. No, nawiasem mówiąc, jak ten film był wyświetlany w tamtych latach, a było to w dzisiejszej gminie Bojszowy, a wtedy Klub Książki i Prasy Ruch, to sala miała pojemność gdzieś 100 ludzi, to było nas tam 200, jak w beczce, no ale to pierwszy film zrobiony przez chłopców z Bojszów, no i jak się oni umią prać, jakie były komentarze, jak to wszystko ludzie, każdy Każdy komentował według siebie, a jak się film skończył, to się pytali, a o co tam chodziło? <laughs> I dopiero trzeba było drugi raz puścić, żeby zrozumieli, że to była haja ô to, że szeryf wybił bandę, złoto odzyskał, wręczył szeryfowi i odszedł donikąd. No i jeszcze jest coś ciekawego, The End prześwietlone, ale ten właśnie taki pokaz w roli głównej.
W filmie wystąpili.
Tak. Już wtedy my taki mieli fajny pomysł. To były najlepsze, no widzicie, co się robi. Nie dociągliśmy do końca, bo się taśma skończyła. W kamerze po prostu.